W piątek dwudziestego siódmego maja na terenie hali sportowej przy Kościerskim Ogólniaku odbyły się uroczystości z okazji obchodów Dnia Samorządu Terytorialnego. Tegoroczne obchody organizowane są w ramach roku Józefa Wybickiego. W trakcie imprezy starosta Alicja Żurawska wręczyła okolicznościowe odznaczenia i dyplomy.
Dzień Samorządu Terytorialnego to właśnie ten moment, ta doskonała okazja, by wyróżnić osoby, które na przestrzeni lat działają, działali na, na rzecz powiatu kościerskiego, na rzecz samorządów będących na terenie powiatu kościerskiego, wykonywali oraz nadal wykonują pracę i działalność społeczną dla dobra mieszkańców naszego terenu. Są to osoby, których droga życiowa i działalność zawodowa czy społeczna od momentu reaktywacji powiatów jako samodzielnych jednostek samorządu terytorialnego związana była z samorządem powiatu kościerskiego. Dzisiejsza uroczystość jest idealną, doskonałą okazją, by im się pokłonić, podziękować im za wkład w rozwój powiatu, a przyznany medal jest wyrazem naszego uznania dla ich zasług na rzecz rozwoju społeczno-gospodarczego powiatu kościerskiego.
Odznaczenia wręczono zasłużonym dla powiatu kościerskiego obecnym oraz byłym pracownikom jednostek samorządowych. Po krótkiej przerwie wystąpił chór żeński z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Kościerzynie. Po występie chóru wręczono dyplomy i wyróżnienia zawodnikom oraz trenerom za wysokie osiągnięcia w działalności sportowej i szkoleniowej. Na zakończenie wszyscy zebrani wysłuchali mini-koncertu w wykonaniu uczniów Kościerskiego Ogólniaka.
Trudno nie wierzyć w nic. Trudno nie wierzyć w nic. Trudno nie wierzyć w nic. Trudno nie wierzyć w nic.